Witam serdecznie na kolejnej lekcji. Ktoś zadał mi w pytaniu bardzo ciekawe pytanie. Jak powiedzieć na przykład ten zamek został wybudowany na przełomie XVI i XVII wieku? Czasami, słuchajcie, okazuje się, że różne języki zupełnie inaczej działają, jakaś inna logika. I tu mamy właśnie taki przykład. Więc uwaga, my łączymy dwa wieki na przełomie XVI i XVII wieku. W języku angielskim w tym przypadku można powiedzieć na przełomie, ale mówimy tylko o jednym wieku. Wybieramy ten drugi, ten nowszy. Czyli nie powiemy na przełomie XVI i XVII wieku po angielsku, tylko na przełomie XVII wieku. Chociaż ten przykład tłumaczony tym sposobem, że na przełomie właśnie, i tak nie jest najlepszym tłumaczeniem. Ok, przenosimy się przed ekran. Ok, moi drodzy, czyli jeszcze raz ten zamek, czy tam zamek został wybudowany na przełomie tych dwóch wieków. Więc uwaga, to tłumaczenie jest jak najbardziej ok, ono jest gramatycznie, wszystko gra, tylko tak jak powiedziałem, wspominamy tylko ten jeden późniejszy wiek. Natomiast akurat z zamkiem jest taki problem, że budowa trwała na pewno dosyć długo. Natomiast na przełomie XVII wieku to jest po prostu tak jakby sama końcówka i sam początek XVII wieku, czyli lata powiedzmy, nie wiem, 1599 do 1601, powiedzmy 2 lata. Jeżeli zamek wybudowano w te 2 lata, ok. Także lepiej ewentualnie tak powiedzieć. The construction of this castle began, zaczęła się, tak? At the turn of the 17th century, tak? Bo ten początek rzeczywiście mógł być krótkim okresem. Natomiast gdybyśmy nie wspominali o tej konstrukcji, tylko po prostu, że był wybudowany, no to cóż, musimy zmienić po prostu, podać na przykład lata. This castle was built between about 1590 and 1610. Ewentualnie takim sposobem bardzo ładnym. This castle was built in the late 16th and early 17th centuries. Tak? Tu są wieki, bo tu był jeden wiek, tak? Przełom jednego wieku, czyli century, a tu centuries. No i żeby nie być gołosłownym, jakiś przykład, tutaj coś z historii Anglii.
At the turn of the 17th century,
Tak? Czyli na przełomie, at the turn of the 17th century, tak? A my w tłumaczeniu musimy dołożyć ten drugi wiek, czyli na przełomie XVI i XVII wieku.
England was a country
England was a country, tak? Czyli Anglia była krajem.
bitterly divided by religion.
Bitterly divided by religion, tak? Dosłownie gorzko podzielonym, strona bierna, nyna na t, by religion.
Bitterly, gorzko. My pewnie powiemy mocno podzielonym.
On one side were the Protestants,
On one side, po jednej stronie with, tam było the Protestants i była liczba mnoga, tak, tutaj protestanci.
and on the other, the Catholics.
And on the other, the Catholics. I po drugiej, tak, po drugiej z dwóch. Jak jest z dwóch, to używamy the other, a nie second. Robiliśmy o tym lekcję. And on the other, the Catholics. Tak, i ładny podział na katolików i protestantów. I jeszcze raz.
At the turn of the 17th century, England was a country bitterly divided by religion. On one side were the Protestants, and on the other, the Catholics.
Dzięki, trzymajcie się.